Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj będę dekorować dom, ale z tych rzeczy, które tutaj dostałam za tikety i będę różne rzeczy kupować. Więc najpierw zobaczmy, czy mają w ogóle coś tutaj w tych sklepikach. Dekoraty i specja. No, spoko. Ej, w sumie... Poczekajcie, jeszcze zobaczę. To drzewo jeszcze. Popatrzmy najpierw tu. Ej, dobra, wiem, co bym chciała kupić. Zobaczcie, ja mam takie auto, co nie? Takie, no, kanapę. Bardziej nie auto. Daj się, no, zapalcie się to światło. Czekajcie, zapalę światła tam w tym garażu. W ogóle nie wiem, jak zapalić tak, żeby na przykład jednym pstryczkiem się zapali. No, dobra, git. W ogóle nagrywaliśmy już z Rose, żeby kto lepiej udekoruje dom na Halloween, ale co? Nagrało się do połowy. Więc lipa straszna. <laughs>
Ale stop, stop, stop. Na chwilę przerwałam ten odcinek, ponieważ pewnie zastanawiacie się, dlaczego to jest w ogóle Halloweenowo. Ponieważ ten odcinek miał wlecieć wtedy, kiedy był tydzień Halloweenowy, ale niestety wydarzyło się kilka spraw, które no nie mógł ten odcinek po prostu wlecieć w ten tydzień Halloweenowy. Więc ja po prostu go tutaj właśnie zmontuję i jeżeli będę coś mówić, że Halloween, Halloween czy coś, to będzie po prostu, że wiecie, że ten odcinek miał wlecieć, ale nie wleciał, więc po prostu jest w miesiącu Halloweenowym, po prostu nie chciałam, żeby, wiecie, był gdzieś w mojej galerii, po prostu chciałam, żebyście obejrzeli to. <laughs> No, więc pamiętajcie, że odcinki są codziennie o godzinie 15 przez cały miesiąc, bo są vlogmasy i w ogóle. A tutaj ten Halloween odcinek po prostu tak wstawiałam, żebyście sobie obejrzeli. Bo i tak miał być już jakieś 2 miesiące temu. No, ale no obejrzcie sobie ten odcinek i mam nadzieję, że będzie wam się podobał, więc co? Widzimy się jutro o godzinie 15 i ja wam nie przerywam tego odcinka, on leci dalej.
No, fajnie. Nie chcę widok własny, jest to. Dobra, no i mamy tutaj tą kanapę. Możemy ją trochę przesunąć? Możemy, dobra. To tą kanapę nie wiem, gdzie położymy, tak szczerze. Ale na razie niech będzie tutaj sobie w tym ogrodzie, na chwilę, tak dosłownie. O, fajne łóżko. No, ten ma teraz najlepszy normalnie.
Dobra, no i kupmy, bo w ogóle chciałabym lepsze auto, bo zobaczcie, no taka mapa jest strasznie wolna. Mam nadzieję, że to auto będzie szybsze, więc może bym kupiła to za 6000 tych ticketów, bo w ogóle wcześniej chciałam zebrać 25 tych ticketów, żeby dostać coś tam, jakąś oznakę, jakiegoś ducha, co nie? Ale stwierdziłam, że nie uda mi się, bo już jest 1 listopada, więc zaraz może zniknąć, no. Więc stwierdziłam, nie uda mi się to, nawet na to nie licz, Nananka2. Czemu ja mówię tą dwójkę? Nawet na to nie licz, Nananka. Więc co, więc po prostu chcę dzisiaj wydać wszystko, co mam. I do zera normalnie, bo boję się, że zaraz się skończy i po prostu nic nie kupię. No, ale dobra. Kupujemy to samochód, on kosztuje 6000 tych ticketów. Myślę, że się opłaca. Mam nadzieję, że będzie szybki, jak błyskawica normalnie. I że będzie klasunia. <laughs> No. <laughs> Ale tak, myślę, że będzie git. Mam nadzieję. Ale dobra, kupmy ten samochód. Spoko, go sobie tam go... Tutaj sobie go postawmy tak równo. Dobra, 3, 4 i kupuję. I zaraz będzie koniec. Będę miała mniej ticketów, uwaga, uwaga. O, 4 mi zostały. Ej, dobra, zaraz przetestujemy ten samochód. No, taki... Może być. <laughs> Dobra, w sumie to jeszcze może coś tutaj patrzę i kupię ten rower może. <laughs> Tak, żebym miała wszystko już do kolekcji, po prostu kanapa, samochód, rower, a co tam. Kupmy go. Co mi tam szkodzi? Zaraz znikną te tikety, więc co tam. Kupmy ten rowerek śmieszny. Tak, no, żeby się przejechać po osiedlu. No, spoko będzie. <laughs> Zostało mi jeszcze 3000 tych tiketów. To w sumie to nie wiem, co by tu kupić tak, no. Ale myślę, co to w ogóle jest to? Okej. Ale poczekaj, dobra, już zniknij. Proszę, zniknij. Nie chcę cię. Ej, dobra, poczekajcie, zamknę, żeby dach się otworzył. I nie wiem w sumie. Bo tutaj jest taka książka i myślałam, żeby taką książkę kupić. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie to jest? Nie ma tego. I jak to się stało? Dobra, bo ja kliknęłam. Bo ja kliknęłam tutaj, żeby budować, a nie, że ten. No, nieważne. Ale tutaj musimy na dekorację. I tutaj taka książka jest sztos. Myślałam, żeby ją gdzieś tutaj położyć. No tylko nie wiem gdzie. Są dwie fajne. Na przykład na tym stoliku jedna.
Czekajcie, bo chcę ją tak położyć i chcę ją tak odwrócić. O, na przykład tak. Ale nie, muszę zrobić jeszcze tak i muszę jeszcze zrobić tak. O, i będzie git teraz. I na przykład, no w sumie to ta książka by bardzo, no w sumie nie wiem. Ale obie te książki są spoko. Dobra, obracaj się. Tak, o. Mogę ją tu położyć? Mogę. Dobra. Git, jedna książeczka jest git. Czy gdzieś tu jeszcze położyć jedną? Dobra, położę tutaj tą drugą. Tak po prostu, żeby były te książki. Obracaj się. Obracaj się. Jeszcze zobaczymy, czy w ogóle na tej komodzie się zmieści. Bo to jest drugie. I chyba się zmieści. Dobra. No, zmieściło się jakoś tam. Nie wiem jak, ale no, dobrze się zmieściło. <laughs> Co by tu jeszcze? Coś tu jest? Taki plusik. A, no taki bałwan jakby. Nie, lipa. Coś by jeszcze tutaj wydać, jakąś kasiurę. <clears throat> Nie wiem, postawmy sobie takiego ducha. Ho, ho. Ale w sumie to nie wiem, gdzie by go tu postawić. Tak, żeby było git. Dobra, może go tutaj po prostu postawię. <laughs> Będzie sobie w oknie stał. Idźmy do tyłu, bo tutaj mam takie rzeczy. No, spoko. Ale na przykład tutaj... A nie, takie to nie chcę takiego. Tych na pewno nie chcę, bo coś mi nie podoba. Jeszcze takie rzeczy tutaj mamy, jakieś ledy i w ogóle. Taki nietoperz. Spoko. Strasznie git. Można zmienić kolor? Ja bym chciała może go fioletowego. Albo nie, niech tak już zostanie. <clears throat> No, może tak zostać w sumie. Co by tutaj jeszcze tak zrobić? Chodźmy do tej kuchni i postawmy... Poczekaj, jak to wygląda? Takie coś postawmy tutaj. Ho, ho. Ktoś przyjdzie i się napije. <laughs> Czy coś jeszcze? To są jakieś jeszcze półeczki. Nie, lipa. <laughs> Ja tak szczerze to jeszcze trochę zostało, 2000, ale czy by coś tu kupować? Takie lipne troszeczkę. To coś jest takiego, ale nie.
Chyba tak to już nic, no bo mi się tak to zbytnio nie podoba już. Tak, no nie. To drzewo jedynie jest fajne, ale czy by je tu gdzieś dawać? Tak z tyłu może? Tutaj? Tak, żeby na chwilę po prostu stało. Później się te Halloween skończy, to go zlikwiduję, bo mi się tak to bardziej tutaj nie przeszkadzał. To drzewo. No, ale tak to chyba nic. Tak to. Czy coś więcej? Chyba nie. Nie, no po co mi takie coś? W sumie to by było tutaj może tak git. Takie coś. Czekajcie. Nie no, nie wiem po co mi takie coś, ale dobra. Po prostu będzie taka fajna. Ej, w sumie to gitów wygląda tak z daleka. Dekorujemy cały dom w takim czymś. <laughs> Nie no, żartuję, nie chcę tego. Jestem ciekawa, co to jest to. Bo nadal nie wiem. Postawię to na razie tutaj. I teraz zobaczmy. To będzie chyba koniec tego odcinka, bo czy ja coś tu będę chciała dalej dekorować? Nie. A, bo to jest doniczka. A. Postawimy jakieś tutaj kwiatki. Dobra, monster, dawajcie. I jest tu więcej takich, tak to. Jest tu roślinka już malutka, jeszcze nie ma. A zobaczycie taką małą roślineczkę. Ej, dobra, to jest więcej takich, tak to. Kupujemy więcej. No, jest tu coś widać? No, schowaj się, no. Jest, widzicie? Jest taki zielony, zarąbisty. Dobra, ja chcę dalej budować, tak to. Jezu, ten dom jest taki drogi już. <laughs> Dobra, ja chcę więcej takich doniczek, tak to. Postawię je na razie wszystkie tutaj koło siebie, a najwyżej sobie je później poukładam. O, ten duch jest super. No, później sobie jakoś tam poukładam po odcinku. Jeszcze nie wiem gdzie. Gdzieś sobie poukładam. Kupuję ich dużo. Bo to jest super, mega fajne. Na przykład gdzieś tak położyć na podłodze. Taki na przykład taki, żeby taki krzaczek taki większy był. Super, fajne. Dobra, poczekajcie, 3 tego, 3 tego. Myślę, że starczy. Albo jeszcze 2. Zaszalejmy. A co? A co? Później się skończy i zabiorą mi tickety wszystkie. No i ostatnie. Myślę, że tyle, to nie. Po co mi więcej? W ogóle zobaczcie, jak to teraz wygląda. O, jaka roślineczka. Mam nadzieję, że to będzie dłuższe. Znaczy większe, <laughs> dłuższe. Chcę, żeby coś takiego było. O, taki monster jakby, ale takiej wielkości, co nie?
Mega fajne. Hejka, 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 hejka. Dobra, teraz przetestujmy samochód i myślę, że to będzie koniec tego odcinka. O, i czy rower mogę jechać? Mogę na rowerku jechać, patrzcie! Patrzcie, jak to sztos wygląda. To taki mały rowerek jakby, co nie? Mega fajne. Dobra, idziemy teraz zobaczyć ten samochód i to będzie koniec tego odcinka. I zobaczmy, czy jest w ogóle szybki i w ogóle czy jest git. Uch, jaki on jest wielki. Ej, dobra, jest szybszy niż kanapa chyba. Dawaj mi tikety. Dawaj. A, dobra, to jest tutaj trochę. Dawaj mi tikety. Dobra. Ej, myślę, że... Ej, jak mało mi teraz zostało ticketów. Ej, dobra, w sumie fajne jest to auto. Nie no, git. Dobra, więc to będzie koniec tego odcinka. Jeżeli chcecie więcej odcinków z Bloxburga, zostawcie łapeczkę w górę i subika z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego filmiku, bo odcinki są codziennie o godzinie 15 i czasami o 17. Więc co, widzimy się albo za godzinę, albo jutro, więc co, pa!
Christmas is here. Merry, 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 merry Christmas. Merry, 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 merry Christmas.